Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać purchawkę yy, workowatą. Zobaczcie, jak one wyglądają. To są dosyć, dosyć yy, duże purchawki. Tak samo jadalne jak reszta, jeśli w środku jest bia-, jeśli w środku miąższ jest biały. On ma wyraźnie, ta purchawka chropowata ma wyraźny trzon. Zobaczcie, taki pomarszczony. Jak te, te zmarszczenia to widzicie, czy tutaj mniej więcej coś jakby wziąć worek i go pomiąć, to tak będzie wyglądał właśnie. Ona ma taką strukturę właśnie yy, pomiętą, jeżeli chodzi o trzon. Czasami mniej, czasami bardziej. To wam pokażę. Yy, cała jest pokryta takimi różnymi łuseczkami, drobinkami. Zobaczcie. Tu wam też pokażę tą mniejszą. One <clears throat> dosyć ładnie wyglądają, bo są wielkościowo duże i łatwo je zobaczyć. I są takiego właśnie jasnobrązowego koloru. Nie są białe, tylko takiego właśnie brązowego koloru. Możemy zobaczyć tą jedną, czy jest biała, czy jest... Zrobimy przekrój. O. I jest biała. I ta się nadaje normalnie na, na ten. To ją tutaj uwolnimy i zabierzemy do, do pieczenia. Zrobimy plasterki. O, zobaczcie ten pomięty workowaty kształt na trzonie. Widzicie? Także można fajnie pokazać, jak wygląda purchawka workowata. To już będziecie widzieć. Dobra, pozdrawiam, kończę. Idę szukać czegoś ciekawszego jeszcze. Ta się nadaje do zbioru. Pozdrawiam.